Czy zauważyłeś pewną dziwną zależność, że im bardziej się starasz i im mocniej próbujesz być ciekawy, tym szybciej zapada cisza? Podchodzisz ze szczerymi chęciami, zaangażowaniem i entuzjazmem i mimo to po kilku sekundach jesteś już niewidzialny. Tymczasem do tego samego pokoju wchodzi ktoś inny. Wypowiada tylko kilka słów i nagle ludzie pochylają się w jego stronę. Nie dzieje się tak dlatego, że jest zabawniejszy. Nie dzieje się tak dlatego, że lepiej wygląda. Chodzi o coś głębszego. Kiedy mówi, jego słowa mają wagę. Za chwilę zdradzę ci 6 zdań, które zmieniają sposób, w jaki ludzie cię odbierają. Są to narzędzia do kształtowania percepcji, które cicho wchodzą do umysłu drugiego człowieka i szepczą: kurczę, naprawdę go lubię i czuję, że chcę być bliżej. Zostań ze mną, bo czwarte z nich jest najbardziej źle rozumiane. A kiedy je zrozumiesz, natychmiast poczujesz zmianę w tym, jak ludzie na ciebie reagują. Nie są to społeczne sztuczki, to odbicia charakteru, ciekawości, szczerości, docenienia, granic i empatii. A teraz zaczynajmy. Numer 1. Powiedz mi o tym coś więcej. To zdanie otwiera drzwi, których większość ludzi nigdy nawet nie zauważa. Większość ludzi, gdy słyszy, że ktoś się czymś dzieli, natychmiast zamienia to w rywalizację. Serio? Ja też tak miałem. Oto nic, posłuchaj, co ja zrobiłem. I właśnie w ten sposób reflektor natychmiast wraca z powrotem na ich ego. Ale kiedy mówisz, powiedz mi o tym coś więcej, a potem zamykasz swe usta, tworzysz coś rzadkiego, prawdziwą uwagę. Nie dajesz rad, nie opowiadasz o sobie, nie walczysz o uwagę. Po prostu jesteś i słuchasz. Ludzie nie zapamiętują cię, bo byłeś ciekawy. Zapamiętują cię, bo czuli się ważni, kiedy z tobą rozmawiali. A teraz uważaj, bo następne zdanie ma tylko 2 słowa i bezlitośnie oddziela prawdziwą pewność siebie od tej tylko udawanej. Numer 2. Nie wiem. Dwa słowa, na które prawie nikt nie ma odwagi. Gdy ktoś pyta cię o coś, czego nie wiesz lub nie rozumiesz, w głowie zapala się panika. Muszę coś powiedzieć. Nie mogę wyjść na głupiego. Jakoś to obejdę. Twoim instynktem jest udawać, brzmieć mądrze, odpowiedzieć mgliście, tak żeby mogło znaczyć cokolwiek. Więc mówisz dużo, ale pusto. I choć słowa lecą, zaufanie cicho umiera. Brutalna prawda jest taka. Udawanie zawsze przecieka. Ludzie może nie wiedzą, co jest nie tak, ale każdy czuje zapach fałszu. A teraz wyobraź sobie kogoś, kto spokojnie mówi nie wiem, bez skrępowania, bez przeprosin, bez tłumaczenia się światu. Sama szczerość i jasność. I nagle paradoks, jego wartość rośnie. Bo to, co zabija autorytet, to nie brak wiedzy, to arogancja, która udaje mądrość. Przyciąganie zaczyna się dokładnie tam, gdzie kończy się ego. Kiedy przestajesz udawać, kiedy nie grasz eksperta, kiedy nie walczysz o wrażenie, Ludzie zaczynają słuchać uważniej, bo w świecie pełnym hałasu spokój i szczerość brzmią jak prawdziwa siła. Numer 3. To brzmi naprawdę ciężko. Gdy ktoś dzieli się swoim bólem, stresem, rozstaniem czy porażką, większość ludzi reaguje jak mechanik. Powinieneś zrobić to, kiedy mnie to spotkało. Oto rozwiązanie. Intencje są dobre, ale bardzo często brzmi to jak osąd. Zamiast tego powiedz, to brzmi naprawdę ciężko. Nie próbujesz rozwiązać problemu, nie umniejszasz go, po prostu uznajesz to, co druga osoba przeżywa. W takich momentach ludzie nie szukają logiki, szukają obecności i uznania, przestrzeni, w której ich emocje mogą wybrzmieć. A kiedy im ją dajesz, nie przekonujesz, przyciągasz. A teraz uważaj, bo następne zdanie to miejsce, gdzie prawie wszyscy polegają. Nie dlatego, że jest trudne do zrozumienia, ale dlatego, że ludzie panicznie się go boją. Numer 4. Cisza. Tak, nie przesłyszałeś się. Czwartym punktem jest cisza. Większość ludzi panikuje w chwili, gdy rozmowa milknie. No powiedz coś. Jest niezręcznie, muszę to zapełnić. Więc gadają nerwowo, byle jak. Wypełniają przestrzeń dziwnymi pytaniami, losowymi historiami i wymuszonym śmiechem. Ale tu jest prawda, której nikt im nie powiedział. Cisza nie jest porażką, cisza jest siłą. Spójrz na ludzi, którzy mają autorytet, mówią mało, robią pauzy, nie rzucają słów w panice. I kiedy w końcu się odzywają, pokój cichnie, bo ich milczenie już wcześniej powiedziało: to, co zaraz usłyszysz, ma wartość. Stoicy rozumieli coś bardzo praktycznego. Ten, kto nie boi się ciszy w rozmowie, ten jest dominującą stroną. Ludzie, którzy panicznie wypełniają każdą pauzę, zdradzają jedno, że potrzebują aprobaty tu i teraz. Natomiast ktoś, kto potrafi zamilknąć bez napięcia, wysyła jasny sygnał. Nie gonię za uwagą, to uwaga przychodzi do mnie. Numer 5. Doceniam cię. Niby dwa proste słowa, a jednak sięgają dużo głębiej niż zwykłe dziękuję. Dziękuję może mieć wydźwięk transakcyjny. Pomogłeś mi. Zadanie wykonane, wymiana zakończona. Ale doceniam cię trafia głębiej. Odnosi się do osoby, nie do czynu. Mówi, widzę twój charakter. I właśnie to robi różnicę, której ludzie nie potrafią nazwać, ale czują ją natychmiast. Używaj tego zdania wtedy, gdy ktoś pokazuje konsekwencje, lojalność czy życzliwość. Nie rzucaj go na prawo i lewo, nie nadużywaj, bo jego siła jest w rzadkości i szczerości. Pamiętaj, w świecie, który nagradza produktywność, człowiek, który zauważa charakter, staje się kimś, kogo się pamięta i kimś, kogo się szanuje.
Numer 6. Nie. Najtrudniejsze słowo do wypowiedzenia i jednocześnie najbardziej wyzwalające. Każdego dnia ktoś chce twojego czasu, twojej energii, twojej uwagi, a ty mówisz tak. Nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że boisz się rozczarować innych. Tylko że tu jest brutalna prawda. Za każdym razem, gdy mówisz tak temu, co bez znaczenia, zdradzasz to, co naprawdę ważne. Swój rozwój, swoje skupienie, swój spokój. A teraz spójrz na ludzi, którzy mają granice. Oni się nie spieszą. Zatrzymują się i myślą. A jeśli odpowiedź brzmi nie, mówią ją bez drżenia głosu, bez przeprosin, bez tłumaczeń, bez potrzeby bycia lubianym. Bo kiedy twoje nie jest prawdziwe, twoje tak nabiera ogromnej wartości. Pamiętaj, granice nie odpychają właściwych ludzi, one odfiltrowują tych niewłaściwych. I teraz zobacz coś ważnego. Te 6 zdań działa nie dlatego, że są sprytne. Działają, bo nie są grą, są szczerą obecnością. Bądź na tyle ciekawy, by słuchać, na tyle pokorny, by przyznać, że nie wiesz, na tyle delikatny, by uznać cudze doświadczenie, na tyle spokojny, by wytrzymać ciszę, na tyle uważny, by dostrzec innych i na tyle silny, by chronić swój czas. Prawdziwa atrakcyjność nie polega na dodawaniu coraz więcej. Polega na odejmowaniu tego, co zbędne, hałasu, potrzeby imponowania, lęku przed odrzuceniem. A w chwili, gdy przestajesz odgrywać rolę, ludzie przestają patrzeć na twój występ i zaczynają doceniać, kim naprawdę jesteś. Jeśli ten film zmienił sposób, w jaki patrzysz na komunikację, proszę zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Pancerną Mądrość. Razem budujmy spokój i samokontrolę dzień po dniu. A jeśli dotarłeś aż tutaj, daj mi o tym znać w jeden prosty sposób. Napisz komentarz. Wybieram świadomość. Chciałbym zobaczyć, ilu z nas naprawdę chce kroczyć tą drogą.